Na oficjalnej stronie Minecraft.net pojawiła się informacja, że zwycięzca głosowania Sniffer niebawem pojawi się w grze. Najprawdopodobniej zobaczymy go już w kolejnym snapshocie. Wiadomo, że najpierw on będzie dostępny tylko w trybie kreatywnym, czyli zmożemy go wytworzyć z jaja spawnującego, ale jego podstawowe funkcje, takie jak możliwość wyklucia się z jaj, nie będą jeszcze dostępne. Ale twórcy obiecują, że Sniffer, który dołączy do Minecraft 1.20, będzie miał wszystkie funkcje, na które głosowali gracze. Także wiadomo, że nie będzie on mieszkał na powierzchni. Aby się pojawił, wymagane będą wysiłki gracza. Jajo Sniffera zmożemy znaleźć w podejrzanym piasku, który pojawi się wraz z archeologią, a z tego jaja wykluje się mały snifusia. Czy będzie to wymagało dodatkowych działań ze strony gracza, czy nie, na razie nie wiadomo. Ale twórcy obiecują, że sam proces wyklucia się z jaja będzie wyglądać wyjątkowo. Dorosły sniffer będzie w stanie wywąchać nasiona unikalnych, starożytnych roślin, które zmożemy sadzić. Będą to zwłaszcza rośliny dekoracyjne, których nie znajdziemy w żaden inny sposób. Jeden słynny insider Roger Bejerman opublikował na swoim Twitterze zrzut ekranu, gdzie pokazał, jak właśnie będą wyglądać te starożytne nasiona. Możemy tu zobaczyć dwa nowe rodzaje roślin. Prawda to czy nie, zobaczymy w snapshocie. Także wiadomo, jak będą wyglądać nasiona po wywąchaniu ich snifferem, ponieważ dostaliśmy krótki filmik od twórców. Dorosły mob będzie całkiem duży. Możemy to zobaczyć, przeglądając galerię zrzutów ekranu, które przygotowali dla nas twórcy, a także obejrzeć krótki filmik i posłuchać jego dźwięki oraz spojrzeć na animację. Co do animacji, to uważam, że jest naprawdę przecudowna. To, jak sniffer chodzi, wącha, porusza uszami i grzebie nosem w ziemi, jest naprawdę słodkie. Pogadajmy jeszcze trochę o archeologii. Twórcy ogłosili, że pojawi się ona już w nadchodzących snapshotach. Wiadomo, że wykopaliska będzie można prowadzić na pustyniach, a same miejsca wykopalisk będą generować się w pobliżu pustynnych świątyń, gdzie będziemy musiały kopać piasek w poszukiwaniu nowego rodzaju bloku z tak zwanego podejrzewanego piasku. Ten piasek należy dokładnie oczyścić pędzlem i po szczotkowaniu z bloku wypadnie odłamek gliny. Z czterech takich fragmentów zmożemy złożyć gliniany dzbanek, a te dzbanki będą miały różne wzory, które opowiadają różne historie. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji. Pa!